Po wielu latach to pierwsze nasze takie większe wydarzenie, które będziemy wspólnie organizować. Miasto Piła i Starostwo Powiatowe, prezydent i starosta. Od pewnego czasu trwały przygotowania. Dzisiaj jesteśmy gotowi, żeby Państwa zaprosić jedenastego sierpnia w to miejsce.
Będziemy mogli pokazać e, mnogość sprzętu, jakim dysponuje Wojsko Polskie, partnerzy społeczni oraz nasi sojusznicy, których też się spo-, spodziewamy. Jako współgospodarzy zaprosiliśmy inne służby mundurowe, Komendę Powiatową Policji w Pile, Szkołę Policji, Państwową Straż Pożarną oraz Lasy Państwowe, które też zaprezentują swoje wyposażenie i sprzęt. Będzie to znakomita okazja, żeby wspólnie z mieszkankami i mieszkańcami Piły, powiatu pilskiego, wspólnie cieszyć się pokojem.
Święto Wojska Polskiego to wyjątkowa okazja w historii Polski. To też świetna okazja właśnie do tego, żeby połączyć siły i te siły połączyliśmy tutaj wspólnie. E, Cała impreza odbędzie się, e, można powiedzieć, w skromnych progach Pilskiego Muzeum Wojskowego. Będzie to wyjątkowa okazja do tego, żeby zobaczyć naprawdę dużą ilość sprzętu wojskowego. Powiem tak, tyle jeszcze tutaj na tym lotnisku, myślę, nie było. Różnych jednostek w, w jednym czasie i ciekawego sprzętu. To wszystko będzie czekało na Was. Zapraszam serdecznie również.